Karczowanie poszło pełną parą. Przy jednostce wycięli cały narożnik drzew. Tutaj przy Remondisie oczyścili wszystko. Już są zakopane rury i wyprowadzone studzienki kanalizacyjne. To tam lekko po łuku pójdzie w stronę hali, a w stronę młyna tam już jakieś wertepy wielkie i też po łuku w drugą stronę pójdzie. Zresztą stąd doskonale już widać młyn i koniec szerokiej. No a tutaj przy kościele rozwalili mur do samej plebanii i ta droga, jak widać, będzie pod samymi oknami plebanii i dokładnie z przeciwka będzie wpadała od strony hali, a przy yy, <laughs> stacji kontroli pojazdów tu po prostu będzie takie małe skrzyżowanie i tutaj ta uliczka wzdłuż muru i stodoły yy, już zostanie do ronda tej szerokości. Jadąc z centrum tu będzie można wjechać lewoskrętem, a jadąc od Zawadzkiego z tej czteropasmówki będzie można skręcić w prawo i wjechać na środku Krzekowa wygodniej niż przy Lidlu na końcu.